25 października 8 zespołów reprezentujących gminy członkowskie Stowarzyszenia MAZOVIA rozegrało na obiektach sportowych w Brwinowie turniej unihokeja drużyn mieszanych. Zgodnie z regulaminem gospodarze wystawili dwie drużyny. Turniej jak zwykle budził wielkie emocje. Dodatkowy dreszczyk towarzyszył kibicom podczas meczu o trzecie miejsce. O jego wyniku zdecydowały rzuty karne.
Jeżeli zawodnik zdobędzie bramkę, drużyna zajmie trzecie miejsce.
Ostatecznie na trzeciej pozycji uplasował się zespół z Leszna. Pierwsze miejsce w klasyfikacji końcowej wywalczyła drużyna z Brwinowa. Drugie miejsce zajęła Podkowa Leśna. Najlepszym zawodnikiem turnieju została Aleksandra Pękała. Niekwestionowanym królem strzelców okazał się Jakub Jędrasik. W bramce królował Adam Bulik. Wszyscy wyróżnieni są zawodnikami drużyny brwinowskiej. Nagrody i wyróżnienia wręczali prezes Stowarzyszenia MAZOVIA Jerzy Wysocki, burmistrz Milanówka Piotr Remiszewski, wicedyrektor Szkoły Podstawowej nr 1 w Brwinowie Bożena Kruszewska, koordynator Stowarzyszenia MAZOVIA Wojciech Wlazło. Wszystkim drużynom życzymy sukcesów w kolejnych turniejach Mazovii.
Dziękuję za uczestnictwo wszystkim reprezentacjom z poszczególnych gmin. Gratuluję zwycięzcom i tutaj muszę przekazać szczególne gratulacje drużynie zwycięskiej i podwójnie się cieszę, bo jest to drużyna z Brwinowa. Oczywiście nie można zapomnieć o tych, którzy Was przygotowali, dlatego poproszę o brawa dla Waszych trenerów i opiekunów. We wrześniu obchodziliśmy jubileusz 15-lecia Stowarzyszenia Gmin Zachodniego Mazowsza MAZOVIA. Teraz z nowymi siłami zmobilizowani przystępujemy do realizacji kalendarza na ten rok szkolny, czyli rok szkolny 2019-2020. Dzisiaj miały miejsce zawody drużyn mieszanych Unihokeja na terenie hali sportowej w Brwinowie. Wiele emocji.
Dużo dobrej techniki. No i gratuluję wszystkim, a szczególnie tym, którzy zwyciężyli, czyli pierwszej drużynie z Brwinowa. Czekają nas jeszcze zawody w tym roku 22 lub 23 listopada w Michałowicach. Będzie to koszykówka chłopców oraz piłka nożna halowa chłopców w Błoniu 12 lub 13 grudnia. Już teraz serdecznie zapraszam na te zawody.